Hej, witajcie. W tym filmie mm, będzie, będzie o szpachlowaniu narożnika, rozszpachlowywaniu po prostu sobie e, narożników. Ja mam akurat narożnik pomiędzy ścianą e, i skosem. E, to jest wklejona taśma STRAIT-FLEX Big, taśma z P C V wewnątrz. Ona ogólnie jest odporna na wilgoć, więc tutaj w łazience się jak najbardziej nadaje do tego. Przez to, że ona jest dość szeroka, dość mocna, to właśnie w takich trudnych, dziwnych narożnikach bardzo fajnie się sprawdza. Znaczy w trudnych, no nie do końca musi być tam powiedzmy idealnie, natomiast dobrze jest, jeżeli narożnik jest idealnie dwie, dwie, dwie płyty powiedzmy, no nie, dwie płyty yy, złączone bez jakiejś przerwy, ewentualnie jak jest szpara, warto sobie to zaszpachlować, żeby, żeby on yy, po prostu zachował odpowiedni kształt. No nie? Jak jest dziura, czasami się zdarza tak, że narożnik tam potrafi sobie za głęboko wejść do dziury i robi się półokrągły, czyli wklęsły ten róg jest yy, dodatkowo i trzeba to jakoś potem ratować. Dobra, używam masy ProForm, yy, masa gotowa. Yy, jak dla mnie to to jest masa do spoinowania, bo yy, no, nie robię tym gładzi z racji tam na cenę, moim zdaniem. Ultra light, lekka, lekka masa, produkt amerykański. Fajnie się tym pracuje, fajnie się to nakłada i zagładza na ścianie. Ja dodatkowo używam dzisiaj pacy profilowanej Marshalla. Chodzi o to, żeby w momencie, kiedy nakładam, zostaje mi jakby naddatek masy, tam jest minimalnie powiedzmy jakaś dziesiąta milimetra, natomiast ten naddatek masy zostaje ewentualnie i jest mniejszy, że tak powiem, profil, znaczy się bardziej profil zbliżony do, do prostego, że tak powiem, no nie? Bo kwestia jest taka, że jeszcze te masy po wyschnięciu delikatnie się kurczą i się jakby zapadają, więc żeby uzyskać jak najbardziej płaski profil później tej spoiny, no to używam masy profilowanej. Ewentualnie jeżeli szpachluję szpachelką czy jakimś tam innym narzędziem, to tutaj nie widać za bardzo, ale zawsze szpachelka jest półokrągła w jedną stronę. Do, do gładzi powiedzmy używania na powierzchniach płaskich, no to warto jest sobie te rogi, żeby były w naszą stronę skierowane. Natomiast do spoiny ja ją odwracam i używam tak, że ona robi tak samo naddatek, no nie? Dobra, na ten temat jeszcze tam kiedyś coś może zrobię, jakiś film i, i pokażę.
Pokażę teraz może, jak ta masa się formuje. Znaczy no, nie wiem, czy to do końca <laughs> będzie widać, to najlepiej by było sobie kupić jedno takie wiadro ewentualnie i potestować, bo naprawdę warto jest. No ale, ale jakaś tam prezentacja, powiedzmy, minimalna. O kurczę. Ok, teraz tu się zebrało takie, powiedzmy, nieładne. Ja sobie to ściągam w ten sposób, że szpachelkę przyciskam jednym rogiem i cieniuję w kierunku tej spoiny. W narożniku jak się coś zbierze, to to po wyschnięciu po prostu zdrapuję i tyle. Myślę, że wszyscy tak robią, natomiast no, przekazuję informację może tam jakimś początkującym, czy komuś, kto może w jakiś sposób jeszcze o tym nie wie, natomiast jest jeden gość, który <laughs> dość dobitnie i skutecznie zasypał internet filmami na temat prac przy suchej zabudowie. Ja myślę, że większość z nas też z tego korzysta. Dobra. W tym filmie myślę byłoby na tyle, nie ma co tutaj przedłużać. No, też się staram tak maksymalnie długie ruchy robić. Teraz na potrzeby filmu nie robię tego całego. Natomiast dobrze jest sobie takie elementy, które na przykład są nisko, to naraz przejeżdżać i żeby nie było łączeń po prostu po, po szpachelce, po, po pacy. Jest dużo łatwiej później to doszlifować, a w zasadzie praktycznie te, te, te szlifowanie to jest takie kosmetyczne. Ja i tak tutaj będę robił gładź na tym, ponieważ to będą ściany malowane wszystkie, mimo tego, że to jest łazienka, no ale, no ale W zasadzie dałoby się nie robić, ale ja i tak na to czasnę na cieniutką warstwę gładzi. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Wracam do pracy. Trzymajcie się, hej.